W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Trójjedyny i Maryjo, daję Wam to nagranie. Proszę o Wasze prowadzenie. Proszę, żebym powiedziała to, co jest zgodne z wolą Bożą. Zwłaszcza proszę Ciebie, Duchu Święty, prowadź mnie w tym słowie. Amen. Chwała Tobie, Boże. I niech to wszystko będzie właśnie na Twoją chwałę. Wszystko z miłości do Ciebie i do Maryi. Amen. Yy, nagranie pod tytułem Najświętsza Maryja, Korona stworzenia. Najpierw przeczytam trzy fragmenty z książki błogosławionej Emmerich Zmartwychwstanie, gdzie właśnie <clears throat> pierwszy fragment to jest ten czas, kiedy Jezus jeszcze był właśnie z Maryją i z apostołami w wieczerniku przed, przed tym wniebowstąpieniem. I przebywali w nocy razem jeszcze w wieczerniku. A potem, zanim opuścili wieczernik, Jezus przedstawił im Najświętszą Pannę jako matkę ich wszystkich, ich pośredniczkę i orędowniczkę. Maryja zaraz też udzieliła Piotrowi i innym błogosławieństwa, a oni przyjęli je ze czcią, pochylając się przed nią. W tej chwili ujrzałam Maryję wyniesioną na tron, siedzącą w błękitnym płaszczu i w koronie na głowie. Było to dla mnie zmysłowym obrazem jej nowej godności jako królowej miłosierdzia. Drugi fragment. Na szczycie Góry Oliwnej, skąd Jezus wstąpił w niebo, była płaska skała. Stojąc na niej, Jezus przemawiał jeszcze, zanim udzielił błogosławieństwa i zniknął w obłoku. Ślady stóp jego pozostały odciśnięte na kamieniu. Niżej zaś, na innym kamieniu pozostał ślad ręki Najświętszej Panny. Minęło już południe, zanim wszystek tłum rozszedł się do domów. Apostołowie i uczniowie byli z początku niespokojni, bo czuli się opuszczeni. Jednak spokojne zachowanie Maryi wlało pociechę w ich serca. Zaufali słowu Jezusa, że Maryja ma dla nich być matką, pośredniczką i orędowniczką. Jej obecność napełniła ich pokojem. Teraz trzeci fragment.
To już jest po zesłaniu właśnie Ducha Świętego. Przed wyruszeniem ku sadzawce Betesda apostołowie, klęcząc, przyjęli błogosławieństwo Najświętszej Panny. Przed wniebowstąpieniem Jezusa odbyło się to na stojąco. Odtąd Maryja zawsze błogosławiła apostołów przed ich wyjściem i po powrocie. Więc widzicie, to już właśnie była ta Maryja, królowa miłosierdzia, królowa apostołów, a później właśnie już ustanowiona królową nieba i ziemi. I to, że właśnie była niepokalanie poczęta, to i pełna łaski już właśnie od, od samego poczęcia powodowało, że ona już miała właśnie tą jakby królewską godność, mądrość, której nikt nie mógł dorównać i, i nikt nie będzie do, <laughs> do, mógł dorównać ani przed Maryją, ani po Maryi, bo to jest właśnie jedyna, która jest właśnie tą koroną stworzenia, którą Pan Bóg tak stworzył jako swoje arcydzieło. Więc to chciałabym zwrócić uwagę na ten fakt, że nieraz ktoś mówi o Maryi w ten sposób, że, że w takim młodym wieku była mamą, że w takim wieku robi, <laughs> robiła to i to. To jest po prostu tylko taka fantazja, która ma po prostu, myślę, duży związek z pychą, bo nie można Maryi porównywać do zwykłej dziewczyny, która ma tam piętnaście lat, czy, czy, czy nawet tam trochę więcej, bo ona, tak jak mówię, była pełna łaski już od, od poczęcia, więc ona nad swój wiek się zupełnie inaczej zachowywała. To jest jej godność, którą jesteśmy jej winni i nie porównujmy Ma- Maryi do, do, do kogokolwiek. Jedyne, co możemy <laughs> robić, to możemy porównywać się do Maryi, żeby ją naśladować, ale to tylko właśnie w tym kontekście, żeby myśleć o niej, jaka ona właśnie była, jest i, i jak, jak można ją w jakimkolwiek sposób naśladować. Bo też chyba u Marii Sagredy, czy Czy może jeszcze u innej mistyczki to były różne opisy Maryi, jak ona była odbierana przez innych ludzi, <laughs> więc, więc tam było takie często przyjmowanie Maryi, jakby ona była boginią. A ona od razu zaprzeczała, że ona jest człowiekiem i nie jest żadną boginią, ale miała po prostu taką godność i była właśnie taka pełna łaski, że od niej to wszystko emanowało. Ta jej po prostu świętość, ona jest właśnie na, najświętsza. Pierwsza, pierwsza, pierwsza święta. Nawet jak jest stworzeniem, to ona jest właśnie na, najświętsza i tak właśnie była postrzegana, że ona jest taka właśnie wspaniała, taka doskonała, że, że jakby nie była człowiekiem, a, a właśnie boginią. I ona tłumaczyła, że jest człowiekiem, jest stworzeniem. Więc o takie coś bym, jeśli można, bym prosiła. I jeszcze zwrócę na jeden aspekt w tym drugim, nie, w pierwszym w sumie fragmencie i w, i w, trze- w trzecim też, że, że Maryja błogosławiła. No miała właśnie tą, tą godność, ale Pan Jezus jednocześnie nie chciał, żeby ona była kapłanką, ani też inne kobiety, które Jezus, można powiedzieć, mógł też wyświęcić, ale on tego nie uczynił, ale ona miała właśnie jako ta królowa tę godność i ten przywilej, że ona błogosławiła, ale nikt poza tym nie może błogosławić, żadna kobieta nie w, nie w ten sposób, a tylko ona jako właśnie królowa miłosierdzia, królowa Kościoła, apostołów, to ona może błogosławić jako jedyna, jedyna kobieta, a nie jest to żadne zapoczątkowanie tego, żeby myśleć o Maryi i o innych kobietach jako tych, które miałyby być właśnie kapłanami, kapłankami. Myślę, że to w orędziu przekazanym przez Żywego Płomienia było napisane, że nawet jakby jakikolwiek biskup miał wyświęcić jakąkolwiek kobietę, to Duch Święty nie stąpi na nią jak na mężczyznę kapłana, więc Takie święcenia w tym momencie nie będą miały żadnego znaczenia. I to nie jest właśnie wolą Bożą, żeby ko- jakakolwiek kobieta no, była po prostu kapłanką. I nie ma co ulepszać Pana Boga i myśleć, że, że On by teraz to zrobił, bo są takie, a nie inne czasy. No nie. Wtedy On zaczynał budować dopiero swój kościół. Mógłby też ewentualnie pomyśleć o kobietach, ale On tego nie zrobił, bo taka nie była wola, bo do tego nie została kobieta stworzona. Właśnie też u, u żywego płomienia Pan Bóg tłumaczy, że On przede wszystkim kobietę stworzył do tego, żeby była przede wszystkim po pierwsze matką. Więc to jest ta godność kobiety, ta, ta rola najbardziej, do której Pan Bóg ją stworzył. Więc jeszcze tyle chciałam powiedzieć w kontekście tego Adwentu i Maryi, która właśnie jest koroną stworzenia, arcydziełem i miejmy jak największą właśnie też godność, szacunek do Maryi Królowej. Amen. Chwała Tobie, Boże i Maryjo. Amen, amen, amen.